No, sprowadziły mnie tutaj kłopoty z normalnym funkcjonowaniem, bo dotychczasowe, że tak powiem, uzębienie nie spełnia moich oczekiwań już od dawna. Po prostu uważam, że nie było zbyt dobrze wykonane, a poza tym być może wpływ na to ma mój zgryz i ciągłe kłopoty ze szczęką wyjmowaną, z mostem na stałe i postanowiłem no, coś z tym zrobić, żeby troszeczkę lepiej funkcjonować. No, to, co teraz mam w jamie ustnej, no, nie zadowala mnie, nawet wręcz czasami denerwuje, bo kłopoty są z górną szczęką, z protezą, bo nie wiem, no, wykonywane są bardzo dobrze, bo starają się ci protetycy, którzy mówią, o co chodzi i starają się to zrobić jak najlepiej, ale no maksymalnie około roku wytrzymuje mi proteza. I praktycznie co rok ja mam nową protezę, która ciągle pęka, nawet tą, którą mam w ustach teraz jest pęknięta i to dla mnie jest no, uciążliwe, denerwujące wręcz czasami, bo ja po prostu się boję zadławić. Znałem człowieka ze swojej miejscowości, który właśnie się zadławił szczęką i tak gdzieś w głowie to bez przerwy tam siedzi, nie? Więc no, chciałbym nie martwić się tym, tylko po prostu normalnie zjeść i funkcjonować i nie martwić się, że na przykład jak nie przykleiłem jej naklei, to ona mi opadnie w czasie rozmowy. No jest to deprymujące niesamowicie dla mnie. Dlatego no, tak trochę bez względu na koszty, no, chcę to zrobić sobie, żeby lepiej funkcjonować po prostu w życiu. Dzień dobry, witam wszystkich. Chciałem powiedzieć, że właśnie zakończyłem leczenie u pana Cegielskiego. Mam wstawione zęby na implantach. Muszę stwierdzić, że poprawia to samopoczucie, daje trochę komfortu w porównaniu z poprzednią sytuacją, gdzie była proteza i obawy, że wypadnie czy coś innego się stanie. Dzisiaj można śmiało funkcjonować z tymi zębami, bo poprawia się samopoczucie i no jest komfort po prostu większy życiowy. Polecam.
Dodam jeszcze, że porównując obecną sytuację, jest ona w 100% lepsza niż używanie protezy. Jest to na stałe przymocowane i no, odpada nam problem z codzienną pielęgnacją protezy, która też jest narażona w każdej chwili na pęknięcia, czy no nie daj Boże przy mówieniu wypadnięcie. To jest, myślę, że dla każdego dyskomfort spory, gdyby się taka coś sytuacja przydarzyła. Więc no, implanty kosztowna rzecz, ale zastępują naprawdę w 100% protezę. Jeszcze raz polecam.